Ta, ten, ten sędzia. O!
Oj, niedobry, niedobry snap, ta piłka będzie przejęta.
O, czyż będzie... Czy będzie touchdown?
Tak, to będzie
Tak! Touchdown defensywy!
z numerem dwudziestym trzecim Przemysław Odzimek.
Niestety! Ozimek, tak, też legenda tak naprawdę polskiego futbolu. No, mamy tutaj pierwsze punkty po stronie <laughs> Warsaw Eagles. No, nie tak miało to wyglądać. I to znowu ten, ten e, zepsuty snap. No, za wysoki snap. E,
No, Wiktor Musiała, który gra dzisiaj na centrze po raz kolejny.
był foot race e, do pola punktowego i teraz podwyższenie. E, tak, Filip Twardowski, jak się nie mylę. Tak, to jest e, nominalny, nominalny kicker. Szukałbym gdzieś tych podań, no jeżeli e, tak naprawdę Eagles mocno się prezentują biegowo. O, czy będziemy mieć...
Czy będzie free play? Hmm, chyba nie, nie widzę flagi, ale podanie jednak rzucone.
Nie, nie ma flagi. Ale dalekie podanie!
To będzie chyba interception.
Interception!
Niestety, niestety e, przy, piłka przechwycona. E,
Którzy no tutaj e, pokazują się z jak najlepszej strony. I właśnie do niego podanie tym razem.
ole,
Urwał pierwszy takiel.
drugi takiel i będzie przyłożenie.
I będzie touchdown. Tak.
To jest kolejne przyłożenie dla, e, dla Warsaw Eagles, Kornel Witkowski.
No gdzieś wykrakałem. No, no bardzo e, dobrze prezentujący się zawodnik. No pewnie potrafi poradzić sobie i z dwoma zawodnikami, jednak o, widzisz, no zmienili troszkę formację, już grają w czterech.
Wojciech Sęk wszedł tutaj na defensive enda z linebackera.
Tak. No właśnie to jest to.
Mamy kolejne podanie.
Środek.
Znowu niekryty Aleksander Donda. No i to kończy się przyłożeniem.
I touchdown.
To się kończy przyłożeniem. Zupełnie nieobsadzony jest ten środek.
Tak, no. Tak, no Aleksander pokazał, <laughs> znalazł się na samym środku. E, idealna komunikacja z, z swoim rozgrywającym. Czy tym razem się uda? Zwróćmy uwagę na snap. Dobry snap.
Snap dobry.
I pomiędzy dwoma słupkami
Bez najmniejszych problemów Eagles będą prowadzić dwadzieścia do zera.
czeka na e, swoją szansę. No, Krzysztof Nosow też na pewno by się...
O.
O, wybiega e, rozgrywający w lewą stronę.
Chyba tak, podanie.
Krótkie podanie. I jest touchdown.
I to jest, to jest przyłożenie dla Eagles.
Tak.
Zawodnik z numerem dwudziestym piątym.
Tak, Jura.
Tak patrzę na te typy z początku meczu, kto tutaj był najbliżej wygrania. No chyba Karolina obstawiała wynik dla Eagles jako jedyna. No myślę, że tutaj zasługuje na, na wyróżnienie.
Mocna prawa strona. E, możemy się spodziewać może podania w tamtą stronę. Tak, Jacob patrzy w tamtą stronę, daleko podanie i sam, Kornel sam.
Dalekie podanie zgubił. Zgubił.
Touchdown.
Nie wiem, co tam się stało, ale no, Kajetan Oprządek został. Został, nie kryjąc.
Tak, i no na, na razie mamy trzydzieści trzy do zera. Zobaczmy jak podwyższenie. Dobry snap. Podwyższenie udane.
trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery do zera. Zostało dużo czasu, żeby już e, Rebels już grają.
Tak, Jordan Ambrose pod presją i interception!
Jordan szuka. Oj, ale to jest interception. To jest niestety e, Mariusz Będkowski złapał tą piłkę.
Ale tak. Ale się cieszą. No, tutaj żadne trick play raczej nie wchodzą w grę. Tutaj będzie...
pięć sekund.
O, czy zdążą? Tak, idealnie sekundy przed.
W ostatniej sekundzie. Płytkie kopnięcie, ale no trafione.
Trafione. Trzy punkty wędrują na konto Eagles. No mamy trzydzieści siedem do zera. I kończy spotkanie. Eee...
Warsaw Eagles wygrywa Silesią Rebels trzydzieści siedem do zera na meczu wyjazdowym.